Patrzcie, przed nami urusek w nietypowym seledynowym kolorze. Mieliśmy sobie takiego kupić jakiś czas temu. Jesteśmy w Dubai Mall, w miejscu, które się nazywa Infinity des Lumières i przedstawia sztukę trzech wielkich artystów. Kandińskiego, Gaudiego i Klee. Jest to nietypowy pokaz, bo jest w całości cyfrowy. Będzie to gra światła. Bardzo ciekawi jesteśmy, co nas czeka w środku. Jesteśmy wewnątrz i chcemy Wam pokazać, jak to wygląda. Otóż jest to show światła i dźwięku, pięknej muzyki. W ramach niego wyświetlana jest twórczość trzech wielkich artystów awangardowych, wielkich twórców sztuki współczesnej. Ich łącznym, tym, co ich łączy, jest to, że urodzili się w XIX wieku i zmarli w XX i tworzyli właśnie na przełomie wieków. No i oczywiście ich największym orężem była wyobraźnia. Teraz pora na pierwszego z artystów, Rosjanina Wasiliego Kandyńskiego, twórcę malarstwa abstrakcyjnego. Teraz słuchajcie, pora na Paula Klee, szwajcarskiego malarza, przedstawiciela ekspresjonizmu, kubizmu i surrealizmu.
Teraz pora na trzeciego twórcę, mojego ulubieńca z tej trójki, oto oczywiście Antoni Gaudi, Katalończyk, którego kojarzycie zapewne z pięknymi zabytkami Barcelony. O proszę, to ta słynna jaszczurka z płytek w tych słynnych kolorach katalońskich w ogrodzie w parku Güell, tak? Antoni Gaudi jest też twórcą oczywiście Sagrady Familii, Casa Batlló i wielu innych zabytków. Nie był on malarzem, lecz architektem i reprezentował szkołę secesyjną. Teraz pora na czwarty pokaz, który traktuje na temat Dubaju. Oczywiście takiego pokazu nie mogło zabraknąć, wszak jesteśmy w największym centrum handlowym tego miasta. Dziś wybraliśmy się do terenów wystawowych Expo. Niestety Expo 2020 w Dubaju skończyło się 31 marca, czyli jakiś miesiąc wcześniej, zanim tu przyjechaliśmy. Ale od 1 września otwarto dla zwiedzających dwa pawilony. Pawilon zrównoważonego rozwoju i pawilon mobilności. Niestety wszystkie inne pawilony, czyli w szczególności pawilony poszczególnych krajów, są zamknięte. Przed Wami pawilon Uzbekistanu.
Oto jedna z dwóch ekspozycji w pawilonie zrównoważonego rozwoju, czyli Sustainability. To jest część poświęcona lasowi, forest, jest też ocean. No i teraz tak, czy wiedzieliście, że połowa lasu jest pod ziemią? No bo oczywiście chodzi o system korzeniowy, oto jego, że tak powiem, makieta. Co oznacza skrót WWW? Oczywiście World Wide Web. Ale tutaj ma też inne rozwinięcie, mianowicie Wood Wide Web. A czemu? Dlatego, że system korzeniowy lasu, drzew i grzybów porównywany jest właśnie do internetu. Dlaczego? Bo korzenie komunikują się sobą poprzez sygnały. Sygnały chemiczne i elektryczne. No i wiecie, że na centymetrze kwadratowym podłoża leśnego ziemi może być aż 450 kilometrów takiej sieci korzeniowej.
Style. Style is the answer.
Ta sekcja poświęcona jest konsumpcji, a raczej, a ściślej oddziaływaniu konsumpcji na środowisko. Czy wiedzieliście, że do produkcji jednego smartfona potrzeba 60 kg dwutlenku węgla, 12 760 litrów wody i 18 metrów kwadratowych ziemi?
A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Małgosia teraz, słuchajcie, wprawi w ruch system falacz. Jesteśmy teraz w drugiej części pawilonu Terra poświęconemu zrównoważonemu rozwojowi, mianowicie w części pod nazwą Ocean, czyli tej dotyczącej oceanu. Czy wiedzieliście o tym, że wieloryby mogą śpiewać do siebie na dystansie aż 15 tysięcy kilometrów? Interesująca jest ta ekspozycja, która pokazuje butelki z plastiku. Skąd butelki plastiku w oceanie? No, tak się mówi, że w oceanach jest niestety więcej plastiku niż ryb. I my, spożywając te ryby, spożywamy niestety plastik. Także warto troszczyć się o środowisko i nie śmiecić, nie zostawiać śmieci na plaży, nie wyrzucać nic do oceanu, segregować odpady. Oto jak wygląda pawilon polski, taki najbardziej swojski, drewniany. Zastanawiamy się, czy w środku spotkalibyśmy bociana, jabłka i kiełbasę myśliwską. <laughs> Ale hasłem przewodnim jest Poland Inspired by Nature, czyli Polska inspirowana naturą.
Dzisiaj kontynuujemy zwiedzanie Expo. Wybraliśmy się do Ali w drugiego pawilonu poświęconemu mobilności.
People and planet. I'm Alina. I manage global logistics at DP World here in Dubai, home to one of the world's busiest airports.
Ta instalacja jest taką alegorią pomostu łączącego przeszłość z przyszłością. Przeszłość jest tu reprezentowana przez tę oto dziewczynkę, a ten motylek to jest dar od przeszłości na przyszłość. Symboliczny oczywiście. Zajechaliśmy do Hatty. To miejsce należy już do Emiratu Dubaj. Otoczone jest monumentalnymi górami Hadżar. Jest tu również sporo zieleni ze względu na występujące tu źródła wody. No i oczywiście rośnie dużo palm. Jest ciekawy fort, blisko również stąd do Omanu. Co ciekawe, ja tu byłem z mamunią 13 lat temu. Jesteśmy w Hatta Hill Park, która uchodzi za jedną z największych atrakcji tego miasta. Gdy byłem tu z mamą 13 lat temu, nie było tutaj tak zielono, czyli ładnie dbają o to, nawadniają ten teren i cieszy on oko turystów.
Zobaczcie, przed wami krzew granatu. I to ciekawe, bo jesteśmy o tej porze roku, że on częściowo jeszcze kwitnie. Mówię tu o tych pomarańczowych kwiatuszkach, ale częściowo już owocuje. Patrzcie, tam po prawej zawiązują się już owoce granatu. Na razie jeszcze malutkie, zielone, niedojrzałe. Na szczycie wzgórza parkowego leży maleńki forcik. Notabene w okolicy jest ich jeszcze kilka, leżą na różnych wzgórzach Hatty. Oto kolejna wieża strażnicza, która niegdyś strzegła mieszkańców Hatty przed potencjalnym najeźdźcą. To wieża południowa, ale niestety w przeciwieństwie do wieży północnej jest całkowicie ogrodzona i przez to niedostępna do zwiedzania. Oto tama Hatta, najbardziej spektakularna i największa w całych Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Tu zawsze jest woda. Gdy byłem 13 lat temu z mamą w tym miejscu, a było to w lipcu, w trakcie upałów, też była tu woda.
Jesteśmy u podnóża Hatta Dam. Namalowano tu podobizny szejków. Gdy byłem tu 13 lat temu, nie było ich jeszcze. Dziś wybraliśmy się na wycieczkę do Love Lakes, dwóch sztucznych jeziorek na pustyni 40 kilometrów za Dubajem, które przecinają się ze sobą, tworząc wzór przecinających się serc. Co prawda z tej perspektywy nie do końca to widać, ale z lotu ptaka wygląda to bardzo fajnie.